Wprowadzić na górę. Zobacz, diabeł był w realnym stanie fizycznie Jezusa przenieść, tak? Na górę, tam gdzieś na, na szczycie świątyni. Pokazał mu wszystkie królestwa w mgnieniu oka, czyli zrobił mu taki flash, retrospekcję. Często ludzie jak odchodzą właśnie ze śmierci do żywota, czy tam mają jakieś takie przejścia, że umierają klinicznie, to mówią, że mają te flesze, że miga im to wszystko w okamgnieniu. Tak samo on to pokazał Jezusowi, rzekł do niego, czyli diabeł, tak, daje mu, pokazuje mu pożądliwość oczu, dam ci całą władzę i chwałę ich, ponieważ została mi przekazana. I to jest ciekawie napisane, daje ją komu chce. Zobacz. Daje ją komu chce. Tak było do czasów zwycięstwa na krzyżu, bo pamiętaj, tutaj Jezus zaczyna swoją służbę. On wie, do czego jest powołany, wie, co musi ukończyć, tak? I tu jeszcze diabeł miał prawo tak powiedzieć, daje ją komu chce. Jeśli więc ty oddasz mi pokłon, cała ona będzie twoja. Pamiętacie kulminacyjny moment tuż przed ukrzyżowaniem Jezusa, gdy Jezus mówi, Pan tego świata został osądzony. O kim mówił? O diable. Pan tego świata został osądzony. Mówi, przychodzi do mnie, ale co powiedział, nie ma we mnie żadnego udziału. Pamiętacie to? To są ukryte dwie odpowiedzi, które Jezus mówi na temat ten, bo dzisiaj ludzie cały czas mówią, ale diabeł ma w rękach wszystko. Nie, mówię, nie diabeł. Chrystus. Wszystko się wykonało na krzyżu Golgoty. Wszystko się wykonało na krzyżu Golgoty. On zwyciężył, jest napisane, On wystawił na pokaz te wszystkie zwierzchności. Wyprowadził i wystawił na pokaz. Te wszystkie sztandary, proporcje wyściełały mu drogę w piekle, jak wyprowadził stamtąd jeńców. Tak Słowo Boże mówi. Ale diabeł przyszedł z pożądliwością oczu, tak? Jezus znowu rzekł, ale bowiem napisano, Bogu swojemu będę oddawać pokłon i tylko Jemu będę służył, tak? To się w ogóle łączy też z Ewangelią Jana. Nie może Syn nic od siebie uczynić. Zaraz wam wyświetlę ten fragment, żebyście mieli zrozumienie. I zobaczcie ostatni spo- sposób, w jaki diabeł przychodzi. Tak? Kolejną rzeczą, którą atakuje, Jezus się odezwał i po, tutaj jest ten fragment. Powiadam wam, nie może Syn sam od siebie nic uczynić, tak? Tylko to, co widzi, że Ojciec czyni. I On to samo czyni, czyli pokazał zależność od Boga, a to jest trzeci sposób kuszenia. Gdy diabeł powiedział, rzuć się, przecież aniołom twoim przekazał strzec. Ja chyba miałem to zaznaczone, tylko to się schowało. Cofnij, zobacz, czy jest ten fragment. Trzeci poziom kuszenia. Przyszedł do Jezusa i powiedział, rzuć się z tej góry. Rzuć się z tej góry. Tam uciekło, chyba nie zaznaczyłem. I co Jezus powiedział? Że jest zależny od Boga, tak?
I tam dodał fajne słowa, nie będę kusił Boga nadaremno. To chodzi o pychę życia. Wielu ludzi kusi Boga taki, w takim właśnie przekazie, tak, że nie są zależni od Boga, wchodzą w pychę, co to nie ja, ja mam namaszczenie, mnie Bóg prowadzi, wiem co robię i to ja mówię, musimy rozróżnić, bo są dwie rzeczy. Jeśli ty jesteś pewny swojego Ojca, to jest dobrze, ale ty musisz mieć połączenie z Bogiem. Nie mogę nic sam uczynić, tak? Jezus mówił, większy jest ten, który jest w tobie. Mówił o Duchu Świętym. I jeśli ty będziesz miał to dobrze poukładane, to nie wpadniesz w trzeci poziom kuszenia, tak? Pożądania, pychy życia, czyli niezależności od Boga. Jeśli będziesz w pokorze, w uniżeniu, zrozumiesz ten fragment, który tutaj masz wyświetlony z Ewangelii Jana pięć dziewiętnaście. Powiadam wam, że nie może Syn sam od siebie nic czynić, tylko to, co widzi, że Ojciec czyni, co bowiem On czyni, to samo i Syn czyni. A dzisiaj wielu ludzi głosi sobie fajny fragment wyrwany z kontekstu, ja i Ojciec jedno jesteśmy. Ja mówię, no super. Jak jesteś ty i Ojciec jedno, to musisz czynić to, co Ojciec czynił. Czyli musisz ukazywać te dzieła, które są w Słowie Bożym, a nie za nimi ganiać. Tylko musisz to swoim bogobojnym życiem pokazywać. Amen? Dlatego zwróćcie uwagę, ten sposób kuszenia się nie zmienił. Diabeł będzie cię chciał wyłożyć zawsze w ten sam sposób. Pożądliwość ciała, pożądliwość oczu lub pycha życia, czyli niezależność. Wiele, masa ludzi wykłada się na niezależność od Boga. Dobrze, Boże, podniosłeś mi, pokazałeś mi drogę, ale teraz robię sobie wakacje od Ciebie i idę swoim torem. Wykoleisz, szybko się wykoleisz. Musimy wzrastać w prawdzie Jego Słowa. Tak, w prawdzie Jego Słowa. Jesteś dzisiaj właśnie też w etapie, że diabeł próbuje Ciebie w ten sposób oszukać, wykoleić Ciebie, odłączyć Ciebie od dziedzictwa. Wyjdź, będziemy się o Ciebie modlić. Wyjdź, będziemy modlić się o to, żeby łaska i pokój towarzyszyła Ci. Żeby łaska i dobroć Boża towarzyszyła.